Ostatnio podsumowaliśmy, co działo się w pierwszej oraz w drugiej rundzie. A dzisiaj czas spojrzeć na to samo, tylko że ze strony cyferek. Zostały rozegrane dwieście czterdzieści dwa sety, w czym najwięcej było trzydzieści cztery piątego dnia turnieju. W pierwszej rundzie zostało rozegrane dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem legów, w czym najwięcej było sto czterdzieści sześć piątego dnia turnieju. Najwięcej legów w jednym meczu trafiło się w spotkaniu Alana Soutera z Temo Hajru, było aż dwadzieścia siedem, zaś najmniej legów, czyli dziesięć, trafiło się aż sześć razy. W pierwszej rundzie zostało rzuconych czterysta trzydzieści siedem maksów, w czym siedemdziesiąt siedem piątego dnia turnieju. Czterech zawodników rzuciło po dziewięć maksów w swoich spotkaniach i są to Dudeney, Menzies, Souter i Bunting. I ten ostatni spotkał się z Sebastianem Białeckim, który dorzucił również sześć maksów, co dało piętnaście maksów w spotkaniu, czyli najwięcej w pierwszej rundzie. I to już tyle ze statystyk pierwszej rundy, a jeszcze dzisiaj później przyjrzymy się statystykom drugiej rundy.